Podcast Sukcesja i Ubezpieczenia. Cześć, nazywam się Dawid Kalwasiński i zawodowo zajmuję się zabezpieczaniem moich klientów pod kątem finansowym, wykorzystując ubezpieczenie na życie. Dodatkowo jestem pasjonatem sukcesji, w związku z tym dzielę się wiedzą, jak wykorzystać mechanizmy prawne do tego, aby skutecznie zminimalizować ryzyka związane ze śmiercią, poważnym zachorowaniem czy wypadkiem. Jeżeli interesuje Cię to, w jaki sposób zabezpieczyć siebie, swoją firmę czy rodzinę, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Sukcesja i Ubezpieczenia. Dzisiaj nagrywam dla Was odcinek z Egiptu, dlatego że jestem na wakacjach. Mimo wakacji postanowiłem, że nagram dla Was odcinek, którego tematem jest sukcesja rodzinna, jak ją zaplanować i od czego zacząć. Temat wydaje mi się, że będzie dla Was ciekawy. Sukcesja rodzinna trochę się różni od tej sukcesji biznesowej. Ja opowiadając o niej będę miał na myśli procesy, które dotyczą tylko osób prywatnych i które nie mają firmy do przekazania. Trochę się przyjęło tak, że sukcesja niejako dotyczy tylko firm. Moim zdaniem to jest błąd, dlatego że przecież ludzie, którzy nie prowadzą firm, też <laughs> mogą mieć majątek, który warto zaopiekować zawczasu. I w związku z tym tą sukcesję ja dzielę inaczej. Ja dzielę ją na prywatną i na sukcesję firmową, czyli dzielę sukcesję w kontekście PESEL-u i REGON-u. Taki podział ma według mnie sens, dlatego że przecież właśnie nie trzeba mieć firmy, żeby te procesy sukcesyjne wdrożyć w swoim życiu. Sukcesja to jest przekazanie wiedzy, władzy i własności w oparciu o wspólne wartości. Wzór na sukcesję to jest 3 razy W. Kolejność w tym wzorze <laughs> nie jest przypadkowa, czyli nie bez powodu mamy na początku transfer wiedzy, potem władzy, a na końcu dopiero własności. I jakby w tym procesie sukcesji nie należy pomijać żadnego z tych elementów. A ta główna różnica między właśnie sukcesją PESEL a REGON jest taka, że w sukcesji prywatnej my mamy do zaopiekowania aspekty związane tylko z naszą rodziną i majątkiem właśnie tym rodzinnym. Natomiast w sukcesji REGON te procesy sukcesyjne odbywają się na wielu płaszczyznach. Najpierw tak czy inaczej musimy zrobić sobie tą sukcesję PESEL, czyli często dochodzi do podziału majątku na ten prywatny, w sensie osobisty, wspólny, firmowy, bo często jest tak, że to wszystko się jest wymieszane, zanim przejdziemy do procesu sukcesji. To ten stan aktualny jest taki, że jak ktoś prowadzi firmę jednoosobową, to ten majątek z firmy jest trochę w majątku wspólnym, trochę w osobistym.
trochę w firmowym i tak w sumie to nie wiadomo, co do kogo należy i tak dalej. I w związku z tym ta sukcesja Regon, ona jest dość mocno skomplikowana i trwa dłużej. Tych płaszczyzn do zaopiekowania jest po prostu więcej. Dlatego, że właśnie najpierw mamy tą płaszczyznę PESEL, czyli właśnie związaną z naszą rodziną i majątkiem rodzinnym, natomiast potem te płaszczyzny związane z firmą i z jej majątkiem, czyli te 4W tej wiedzy, władzy i własności jest po prostu więcej do przekazania. Okej, ja powiedziałem o tym, że ta kolejność we wzorze na sukcesję nie jest przypadkowa. I dlaczego tak jest? Bo weź sobie teraz wyobraź, że przekazałeś własność komukolwiek, jeżeli chodzi o obręb nawet twojej rodziny, bez przekazywania wiedzy na temat danego aktywa. Co do zasady, przekazać własność można tylko raz, w sensie takim, że jak już przekażesz komuś jakiś składnik majątku, to prawdopodobnie już go raczej nigdy nie odzyskasz. W związku z tym, jeżeli przekażesz własność, zanim przekażesz wiedzę na temat tego składnika i jak nim dysponować, to ta obdarowana osoba właśnie nie będzie miała tej wiedzy, co z nią tak de facto zrobić. Wcześniej nie miała też okazji nabyć doświadczenia w sprawowaniu władzy nad poszczególnym aktywem i wtedy może dojść do takiego dramatu, bo najprawdopodobniej taka operacja skończy się tym, że ten majątek, który ta osoba odziedziczyła, po prostu zostanie roztrwoniony. Czyli wiecie, operacja się udała, ale pacjent zmarł. Często jest tak w życiu, może słyszeliście nawet takie historie, że rodzice gromadzili majątek, nie dzielili się z dziećmi wiedzą na temat inwestowania, zarządzania nieruchomością czy ogólnie szeroko pojętą wiedzą z zakresu finansów osobistych. I jak dziecko się pytało, co robisz, tatusiu, albo mogę z tobą poklikać, no to w odpowiedzi słyszało, że nie teraz, że nie będziesz wiedzieć i tak o co chodzi, kiedyś się tego dowiesz. I teraz dziecko, jak wykazuje takie właśnie szczere zainteresowanie, a słyszy takie coś w odpowiedzi, no to potem po prostu przestanie się tym tematem interesować i w końcu da sobie spokój. I zamiast nabywać takiej więzi z tym majątkiem rodzinnym, no to po prostu będzie traktowało ten majątek jako coś, co jest tylko przeszkodą w relacjach z rodzicami, a przecież nie o to chodzi. Zresztą kto i kiedy miałby dziecku przekazać wiedzę na temat finansów i na temat tych składników majątkowych w rodzinie, jak nie właśnie sam ojciec czy matka. Jeżeli chodzi o sam temat odcinka, jak zaplanować sukcesję, od czego zacząć, ja przygotowałem dla Was 5 punktów, które należy wziąć pod uwagę.
Opowiem o sukcesji nagłej i o sukcesji planowanej, bo sukcesja to nie są tylko sprawy związane ze śmiercią, jak niektórzy myślą, a przecież to jest właśnie dzielenie się wiedzą, tą władzą, jeżeli chodzi o składniki majątkowe, że nie tylko my podejmujemy sami decyzje co do majątku rodzinnego, ale też dzielimy się z innymi tą władzą i transfer własności, czyli dzielenie się tą własnością, tym majątkiem, który został wypracowany z dziećmi, z sukcesorami, co jest po prostu piękne. Więc sukcesja nie musi się kojarzyć ze schyłkiem, umieraniem i z tym, co najgorsze. Zresztą sukcesja to też planowanie strefy senior, czyli tego momentu, kiedy już nie będziemy aktywni zawodowo albo nie będziemy aż tak bardzo aktywni zawodowo. Sukcesja w takim wydaniu ma trochę inne wyobrażenie niż spisywanie testamentu na łożu śmierci. Także słuchajcie, jeżeli interesuje Was to, jak zabezpieczyć przekazanie swojego majątku na następne pokolenia i jak zabezpieczyć, jak rozpocząć ten proces sukcesyjny, to zachęcam Was do przesłuchania części merytorycznej. Ok, to słuchajcie. Pierwszy punkt to jest ustalenie faktycznego stanu posiadanego majątku. Czyli to jest niby takie dość oczywiste, że no niby każdy wie, co posiada. Jeżeli jakbyście poszli do prawnika i przeszli z nim proces właśnie porządkowania dokumentów, jeżeli chodzi o wasze aktywa, to się może okazać, że jest inaczej niż myśleliście. I tak na przykład zdarzają się sytuacje, w których mąż dowiaduje się, że dom, w którym mieszka, to tak naprawdę nie on jest właścicielem, tylko jego żona, bo wybudowali dom na działce żony, która dostała tą działkę w darowiźnie. W związku z tym dom tak de facto jest żony, nie męża. Więc zanim cokolwiek zaczniecie robić z majątkiem, to po prostu warto zastanowić się, co jest w waszym majątku osobistym, co jest w majątku wspólnym, po to też, żeby wiedzieć, jak potem wyliczać zachowki czy inne aspekty finansowe, które mogą wyniknąć w dalszym procesie planowania sukcesji. Na ogół generalnie jest tak, że ten majątek osobisty to jest ten, który udało nam się zgromadzić przed zawarciem małżeństwa, albo majątek, który nabyliśmy w drodze darowizny. Czyli jeżeli ty dostałeś jakąś darowiznę od swoich rodziców, to to wpada do twojego majątku osobistego, mimo że jesteś na przykład w związku małżeńskim. To jest ten pierwszy punkt, czyli ustalenie faktycznego stanu posiadanego majątku. Punkt drugi, zabezpiecz scenariusz nagły. Łatwiej jest i przyjemniej wyobrażać sobie gromadzenie majątku i tego, co z nim zrobimy, niż to, że zachorujemy czy umrzemy. Mało osób planuje umierać, planuje chorować. Natomiast planowaniem sukcesji to jest ogromne wyzwanie, żeby zatrzymać się na chwilę w budowaniu tego majątku i skupić się na zabezpieczeniu tych scenariuszy nagłych i nieprzewidzianych. No bo to są sytuacje często, na które przecież nie mamy wpływu. One co prawda mogą się nigdy w życiu nie wydarzyć, no ale jeżeli się wydarzą, to mogą zniweczyć te najlepsze plany, które mamy w naszej głowie. Jakby nie o to chodzi. Idea planowania sukcesji polega na tym, że my minimalizujemy ryzyka powstania tych problemów finansowo-prawnych i problemów takich międzyludzkich, które mogą wyniknąć w sytuacjach nagłych. Tak? Czyli jeżeli dojdzie do choroby, do śmierci, no to żeby uniknąć tych konsekwencji finansowych, prawnych, konfliktów między rodziną, to po to my planujemy i rozmawiamy ze swoją rodziną, żeby każdy wiedział, na czym stoi. Także planowanie sukcesji oszczędza czas, nerwy, pieniądze, bo po prostu ten cały proces w tych sytuacjach nagłych jest prostszy i szybszy. Nie musimy się zastanawiać, skąd weźmiemy pieniądze, czy kto teraz co ma dziedziczyć, tylko już po prostu wcześniej to zostało zaplanowane i każdy mniej więcej wie, co ma robić. Dlatego najpierw powinieneś zająć się zabezpieczeniem finansowym, czyli ubezpieczeniem na życie, a następnie zabezpieczeniem prawnym, czyli testamenty, pełnomocnictwa, dyspozycje. Dlatego, że głównym problemem w sytuacjach właśnie nagłych jest po prostu kasa. Ciężko leczyć się i załatwiać tematy z urzędem skarbowym, kiedy trzeba zapłacić jakieś podatki, zachowki, jeżeli nie mamy kasy. Więc po prostu ten temat zabezpieczenia finansowego jest tym pilniejszy, im więcej masz majątku. I o tyle trudny, że mężczyźni nie lubią się przyznawać do tego, że nie mają czegoś poukładanego i że nie mają nad czymś kontroli. Są różne badania, które to potwierdzają i na przykład prezesi firm najbardziej obawiają się tego, że okaże się, że są niekompetentni. No i teraz jeżeli miałoby podczas rozmowy rodzinnej albo z doradcą wyjść, że on jako głowa rodziny nie ma pewnych kompetencji, jest niekompetentny i coś ma niepoukładane, no to po prostu najnormalniej w świecie człowiek się tego boi. Także jeżeli ktoś zaczyna proces sukcesyjny, to rzeczywiście ma świadomość tego, że dopuszcza do siebie taką myśl, że jest śmiertelny i że może po prostu czegoś nie wiedzieć. Inaczej jest u kobiet. Kobiety zazwyczaj są bardziej odpowiedzialne, dopuszczają do siebie myśl, że że może im się coś wydarzyć. W związku z tym, jeżeli chcielibyście zacząć proces sukcesji, to dobrze jest, to jest kluczowe, żeby były zaangażowane dwie strony w ten proces. Czyli jeżeli mąż chciałby zacząć proces sukcesyjny, to powinien zrobić wszystko, żeby żona też chciała w tym procesie uczestniczyć i na odwrót. Jeżeli żona chciałaby poukładać niektóre tematy związane z finansami i z dziedziczeniem, to też powinna zaangażować męża do na przykład do spotkania z doradcą sukcesyjnym po to, żeby ten proces mógł po prostu przejść w sposób płynny i żeby nic nie zostało pominięte. Dlatego, że faceci mają taką tendencję do wypierania niektórych rzeczy, że coś może im się przydarzyć, są bardziej skłonni do ryzyka i wtedy ten plan sukcesyjny może nie obejmować, może nie zakładać na przykład zabezpieczenia pod kątem poważnych zachorowań czy śmierci, czy może wypadków. A z drugiej strony, jeżeli tylko żona będzie uczestniczyć w procesie sukcesyjnym, no to zaś ten plan sukcesyjny może być zbyt bezpieczny i na przykład nie będzie zakładał inwestowania pieniędzy w różne aktywa, które mogą być kluczowe do zabezpieczenia na przykład emerytury czy planów posagowych dla dzieci na start w dorosłe życie. Nie? Także dobrze, żeby te dwie strony w tym procesie uczestniczyły. Czyli mówimy o zabezpieczeniu scenariuszy nagłych i dobrze jest tutaj po prostu zastanowić się, jak śmierć, poważna choroba czy wypadek wpłyną na wasze życie i jakie konsekwencje mogą wyniknąć w takich sytuacjach. Ja na temat śmierci i tego, jak można zabezpieczyć siebie i rodzinę, opowiadam w drugim i czwartym odcinku, więc możesz teraz zatrzymać ten odcinek i przesłuchać te dwa wcześniejsze. I potem wrócić sobie do tego, żeby mieć lepszą perspektywę tego, o czym tutaj mówię. Ok. Punkt trzeci. Zaplanowanie, co ma stać się z konkretnym składnikiem majątkowym w konkretnym czasie. Tutaj mam na myśli zaplanowanie, kiedy dany składnik majątkowy ma zmienić własność, albo jaki składnik majątkowy chcielibyście nabyć w konkretnym celu, na przykład w przyszłości. Dla przykładu, kiedy chcecie zrobić darowiznę mieszkania na rzecz córki czy syna, a może nie chcecie robić darowizny za życia, tylko chcecie, żeby nieruchomość zmieniła właściciela dopiero w chwili śmierci. Więc to będą dwa różne dokumenty, tak? Bo jeżeli w chwili śmierci, to od tego mamy testament, natomiast jeżeli darowizna, no to oczywiście trzeba pójść do notariusza i zrobić darowiznę, więc tu w zależności jaki macie na to pomysł. Czy każdy ze spadkobierców ma na przykład dostać porówno majątku, czyli czy dzielicie majątek pół na pół, czy w jakiś inny sposób będziecie dysponować tym majątkiem. Jeżeli Planujecie zgromadzić konkretną sumę pieniędzy na przykład na emeryturę bądź dla dzieci w start w dorosłe życie, no to jaka to ma być kwota i kiedy ma zostać przekazana dzieciom? No bo to jasne, że dzieciom nie przekażecie pieniędzy w wieku 18 lat, nawet w wieku 20. To nie jest dobry pomysł, żeby przekazywać znaczne sumy pieniędzy dzieciom. Dlaczego? No to zastanów się, co ty byś zrobił z kwotą powiedzmy 100 tysięcy złotych w wieku 20 lat, a nawet 22 lat. No, to z tych pieniędzy mogłoby niewiele zostać, a na pewno ta świadomość wydawania pieniędzy w sposób adekwatny i rozsądny w wieku 20 lat jest, myślę, jeszcze na dość niskim poziomie. Dlatego te programy posagowe, które chcielibyście sobie założyć dzieciom, powinny trwać co najmniej do 25 roku życia, 28 i to powinno być ok. Tutaj oczywiście bez edukacji na temat aktywów, jakie możecie nabyć, no się nie obejdzie. Niektórzy lubią akcje, obligacje, inni nieruchomości, złoto i wiedza na temat tego, jakie aktywo nadaje się do czego, no jest tutaj kluczowa. To pozwoli Wam wybrać takie aktywo, z którym będziecie czuli się spójni, bo jeżeli nigdy nie inwestowaliście w akcje i dla Was one są zbyt ryzykowne i w ogóle bez sensu, no to jeżeli byście sobie kupili te akcje, no to będziecie czuć tylko napięcie, stres i będziecie chcieli się ich pozbyć, więc to będzie bez sensu. Nieruchomości są nudne jak flaki z olejem, tam się nic nie dzieje, kupujesz, trzymasz, ewentualnie jeszcze jak zlecasz komuś wynajmowanie nieruchomości, no to w ogóle wszystko jest poza tobą, więc to też są rzeczy, z którymi potem będziesz musiał się mierzyć. Więc warto wybrać takie aktywo, z którym po prostu będziesz czuł się spójny. I też ta wiedza odnośnie różnych aktywów, no pozwoli ci uniknąć takich błędów jak wybranie nieadekwatnego aktywa do wybranie złego aktywa do konkretnego celu, tak? Czyli na przykład zabezpieczenie emerytury akcjami. No to akcje są bardzo ryzykowne, są bardzo dynamiczne, zmienne. I teraz może to być najlepszy pomysł, żeby zabezpieczać emeryturę akcjami. Więc tak, to jest dobrze jest się w tym kierunku po prostu wyedukować i wybrać takie aktywo, żebyście byli z nim wspólni. Na przykład jeżeli wolicie coś bardziej systematycznego, żebyście nie musieli analizować, co się dzieje z danym aktywem, to może systematyczne i stabilne plany oszczędzania będą dla Was ok. Natomiast to jest kwestia do przegadania, do zastanowienia się i tego, jaki macie profil inwestycyjny, czy jesteście skłonni do ryzyka, czy też nie.
Ok, punkt czwarty, edukacja sukcesorów, czyli po prostu waszych dzieci na temat posiadanego majątku i finansów rodzinnych. Dzieci uwielbiają spędzać czas z rodzicami, żywo interesują się tym, co robią. Ja sam jak siedzę przed komputerem i coś klikam, no to moje dzieci wchodzą na mnie i też chcą klikać tak jak ja. Warto wykorzystywać takie sytuacje do edukowania dzieci. Najgorsze, myślę, co można zrobić w takim momencie, to powiedzieć dziecku, że nie ma się czasu, że dobra, to weź idź sobie tam, ja teraz nie mam czasu, bo jestem zajęty. Wtedy dziecko, wiecie, podświadomie będzie kojarzyć tą pracę, którą wykonujecie, z czymś, co zabiera mu tatę, mamę i potem no nie ma co się dziwić, że dziecko nie chce, wiecie, mieć nic wspólnego z majątkiem rodzinnym, skoro to powoduje, że to, co on robi, po prostu zabiera mu rodzica i rozmowa czy zajmowanie się tym majątkiem rodzinnym powoduje tylko napięcie i nerwy. Pamiętaj, że wzór na sukcesję to jest 4 razy W, czyli najpierw jest transfer wiedzy, potem władzy, własności w oparciu o wspólne wartości, no i że ta kolejność nie jest przypadkowa, także edukacja dzieci na temat finansów jest tutaj kluczowa, po to, żeby one też chciały uczestniczyć w tym życiu finansowym rodziny. Ok, punkt piąty. Stworzenie odpowiednich dokumentów prawnych, instrukcji i zakup aktywów. No i to jest jakby zwieńczenie tego, o czym rozmawialiśmy wcześniej. Czyli jeżeli już wiesz, co ma się stać i kiedy z twoim majątkiem, no to teraz czas na stworzenie odpowiednich dokumentów, które zabezpieczą i doprowadzą do tego, że ten plan, który wymyśliliście wspólnie, wejdzie po prostu w życie. Te dokumenty będą dzielić się na finansowe, prawne i inne. Finansowe to oczywiście ubezpieczenia, programy oszczędnościowe, akcje, obligacje. Prawne to testamenty, pełnomocnictwa, akty notarialne i inne to są na przykład instrukcje dla rodziny, informacje co gdzie się znajduje, o kontach bankowych, hasłach. No bo jeżeli ty jako mężczyzna inwestujesz pieniądze na giełdzie czy w różne aktywa, no to twoja żona może nie mieć świadomości, gdzie co się znajduje i w ogóle o co w tym wszystkim chodzi. No jak gdyby ciebie zabrakło z dnia na dzień, no to miałaby duży problem, żeby odtworzyć te wszystkie rzeczy i dojść, gdzie co jest poukładane i tak dalej, nie? Więc można sobie to zawczasu rozpisać i takie instrukcje stworzyć, wpakować do segregatora z innymi ważnymi dokumentami i już. I teraz wiadomo, że bez pomocy prawnika, notariuszy i doradcy ubezpieczeniowego się nie obejdzie. Sukcesji nie da się przeprowadzić bez pomocy specjalistów.
z różnych dziedzin. Więc jeżeli masz w swoich kontaktach odpowiednich ludzi, no to im szybciej ten temat ruszysz, tym lepiej. Pamiętaj, że w sukcesji lepiej jest zrobić coś, niż nic nie zrobić. Nawet samo ubezpieczenie na życie to już jest lepsze niż nic. Sam testament też będzie lepsze niż nic. W związku z tym miej w pamięci, że ten proces jest długotrwały i że plan się zmienia, nie? Czyli jeżeli napisałeś testament, to prawdopodobnie ten testament w twoim życiu się zmieni kilka razy, no bo będziesz miał inną sytuację majątkową, życiową. W związku z tym ten proces sukcesyjny, on jest dość płynny i raczej ciągły. Co do zasady się raczej nie kończy. Okej, słuchajcie, było 5 punktów. Ja je pokrótce podsumuję. Pierwszy to był ustalenie faktycznego stanu posiadania majątku. Punkt drugi, najpierw zabezpiecz scenariusz nagły. Punkt trzeci, zaplanuj, co ma się stać z konkretnym składnikiem majątkowym w konkretnym czasie. Czwartym, edukuj sukcesorów, czyli dzieci, na temat posiadanego majątku i finansów rodzinnych. Piąty, stwórz odpowiednie dokumenty prawne, instrukcje i zakup aktywa. Także to było 5 punktów, które według mnie powinny pomóc Wam w zaplanowaniu sukcesji rodzinnej. Także z mojej strony to dzisiaj tyle. Dzięki Wam za wysłuchanie tego odcinka. Do usłyszenia za tydzień i cześć.